Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Strefy Pasy. Dzisiaj naszym gościem jest trener przygotowania motorycznego pierwszej drużyny Cracovii, Paweł Drechsler. Cześć, Paweł.
Cześć, witam wszystkich, cześć.
Zacząłbym od tego, że do nas, do Pasów dołączyłeś po 7 latach spędzonych w ŁKS-ie Łódź. Owocnych latach, tam też były różne funkcje, nie tylko związane właśnie z samym treningiem przygotowania motorycznego, bo tam było koordynowanie akademii czy prowadzenie drugiej drużyny. Spory bagaż doświadczeń.
No tak. Tak jak powiedziałeś, 7 lat to jest kawał czasu i tam dużo doświadczenia zebrałem w różnych funkcjach. Ta przygoda zaczęła się od koordynowania akademii. Zaczęło się to od tego, że ja prowadziłem w Łodzi taką swoją szkółkę, którą od zera rozwijaliśmy z grupą znajomych i udało nam się to doprowadzić do takiego momentu, że już zdołaliśmy gdzieś tam rywalizować na tym dosyć wysokim szczeblu z innymi akademiami czy też szkółkami w naszym województwie. I w pewnym momencie dostałem propozycję jakby zrobienia tego samego w ŁKS-ie, bo w tamtych czasach ŁKS nie miał dobrze rozwiniętej szkółki, nie nazywajmy tego nawet akademią, bo takiej nie było, więc przeniosłem się do ŁKS-u i przez pierwsze trzy sezony tak, piastowałem tą funkcję koordynatora, gdzie mocno skupiliśmy się wtedy na scoutingu trenerów i na wymianie tak naprawdę całego sztabu, który ma się zawodnikami opiekować. No tak, to był fajny czas, bo naprawdę super ludzie zostali do klubu sprowadzeni. Myślę, że to jest w ogóle klucz do sukcesu, żeby gdzieś tam opakować i otoczyć się ludźmi, którzy znają się na rzeczy i którym można po prostu zaufać, bo to zaufanie jest najważniejsze. Tak jak mi ktoś zaufał w kwestii zbudowania akademii, tak ja musiałem zaufać kolejnym osobom. Później, tak jak powiedziałeś, była ta funkcja pierwszego trenera drugiego zespołu i to jest też ciekawa, ciekawa historia, bo stworzyliśmy tak naprawdę projekt w ŁKS-ie, który na skalę naszego kraju był unikatowy, bo stworzyliśmy trzeci zespół. Gdzieś postawiliśmy w tamtym momencie na rozwój zawodnika poprzez grę w piłce seniorskiej. Zrezygnowaliśmy jakby z inwestowania w te zespoły juniorskie i walkę o CLJ-ki, gdzie w wielu klubach to jest jakby priorytet, ten kończący jakby edukację na poziomie akademii. My stworzyliśmy trzeci zespół i celem drugiego zespołu był awans. Początkowo miała to być czwarta liga i z jakimiś tam nadziejami na awans do trzeciej ligi, a zespół trzeci, ŁKS 3, miał być w piątej lidze i w taki sposób miało to funkcjonować. Gdzieś tam ten projekt, te dwa projekty przerosły nasze oczekiwania, bo jak dobrze wiemy, ŁKS 2 jest w tym momencie na poziomie drugiej ligi, gdzie też fantastyczna praca sztabu, który zajmował się tym zespołem, gdzieś tam z moją małą cegiełką dołożoną do tego.
I trzeci zespół jest w tym momencie na poziomie czwartej ligi, więc życzę każdemu zespołowi w Polsce grającemu na tym najwyższym poziomie ekstraklasy czy pierwszej ligi takiego zaplecza, bo to jest idealna sprawa do rozwoju zawodników, którzy później schodzą do zespołu rezerw. I w sezonie 19-20 przeszedłem już do pierwszego zespołu na stałe, początkowo jako asystent trenera i w kolejnym roku już przejąłem funkcję pierwszego trenera przygotowania motorycznego, która zakończyła się z końcem tamtego sezonu i teraz rozpoczynam nowy rozdział, jakim jest Cracovia.
Też myślę, że spora satysfakcja, patrząc teraz z perspektywy czasu na to, co się dzieje właśnie, jeśli chodzi o pracę z młodzieżą w ŁKS-ie.
No zdecydowanie tak, no to jest, ja zawsze powtarzałem w klubie, że ŁKS będzie zawsze, natomiast fundamentem ŁKS-u będzie akademia i ci ludzie, którzy są w klubie na co dzień, związani są z życiem klubu na co dzień, bo zawodnicy w pierwszym zespole, dobrze wiemy, podpisują kontrakty, rozwiązują kontrakty, te kontrakty są czasowe. Tak samo trenerzy, którzy prowadzą pierwsze zespoły, to są ludzie tymczasowi. No, patrząc na realia naszej piłki, nikt nie jest w klubie dłużej, już nie mówiąc o trenerach, ale zawodnicy też to są 2-3 lata i ich nie ma. Natomiast tym głównym fundamentem, tą najgrubszą nogą, na której musi stać klub, to jest akademia i tak też powinno być tutaj.
Odbiegając trochę od tematów takich stricte sportowych, to jeszcze w twoim czasie w Łodzi pokazałeś pewien talent muzyczny, nagrywając piosenkę o klubie. To taka ukryta zajawka. <laughs>
No to jest ciekawe, że aż taki research zrobiłeś, bo no tak. <laughs> Generalnie muzyka jest moją pasją. No myślę, że na równi z piłką nożną, więc często gdzieś tam <laughs> śmieję się, że gdyby nie wyszło mi w piłce, to na pewno szukałbym swojego szczęścia w muzyce i ja to wziąłem z domu, bo u mnie w domu ta muzyka była na porządku dziennym, bo rodzice pracują w teatrze, więc ja tak naprawdę miałem tą edukację muzyczną na tym <laughs> poziomie codzienności, że tak powiem. Ja przychodziłem do domu i muzyka była cały czas. Natomiast ja mocno zabiegałem o to, żeby rodzice pozwolili mi realizować tą pasję sportową, która finalnie po oczywiście wielu etapach bycia zawodnikiem, bycia trenerem gdzieś tam w tych mniejszych klubach czy na tym poziomie dziecięcym doprowadziła mnie tutaj. Natomiast wracając do pytania, no tak, ja się <laughs> zajmuję muzyką tak można powiedzieć hobbystycznie, z pasji, takim nazwijmy to taki domowy producent. Mam tego sprzętu do produkowania muzyki dosyć dużo i ta muzyka jakby jest realizowana przeze mnie na wielu płaszczyznach, bo też z taką grupą najbliższych przyjaciół mamy taki, a powiedzmy tam zespół, który Gdzieś tam od czasu do czasu spotykamy się i lubimy sobie pomuzykować, natomiast jeżeli jestem sam, no to skupiam się bardziej na takiej muzyce elektronicznej, hip-hopowej, którą mogę w jakiś sposób sam stworzyć.
Też w twoich wcześniejszych wywiadach wspominałeś o różnych wyjazdach, gdzie miałeś okazję od kulis oglądać chociażby pracę w hiszpańskich klubach, nawet w Realu Madryt, czy też, to mnie bardzo ciekawiło, w Washington Wizards w NBA. Jakie inspiracje dają takie doświadczenia, takie wyjazdy właśnie?
No tak, ten przekrój był duży, duży. Na początku przygody z pracą trenera gdzieś tam mocno byłem zapatrzony na ten rynek hiszpański, zresztą myślę, że słusznie, bo Hiszpanie eksportują na świat największą liczbę trenerów i ta filozofia hiszpańska jest przesiąka tak naprawdę do wszystkich lig, bo czy liga angielska teraz, która zawsze była traktowana za taką ligę siermiężną, mocno zaczerpnęła od Hiszpanii i to już jest inna liga. Natomiast co można zaczerpnąć? Od każdego można się czegoś nauczyć i ja tych klubów w Hiszpanii zwiedziłem, no myślę, że kilkanaście na tym najwyższym poziomie i wiadomo, że w jednym miałem dostęp do jakby większej ilości danych, czy do większej ilości osób, z którymi mogłem porozmawiać. Inne te wyjazdy ograniczały się gdzieś tam do obserwacji tych treningów z boku i każdy taki wyjazd to jest coś, co ty możesz usłyszeć od takiego trenera, zachowanie trenera na treningu, podejście do zawodnika, kończąc na ćwiczeniach treningowych, tak, które stosuję do dzisiaj. W ostatnim czasie gdzieś tam te wyjazdy moje zwolniły, chociaż w poprzednim sezonie, w grudniu, no zdarzył mi się taki, można powiedzieć, topowy wyjazd, bo byłem w Atletico Madryt w pierwszym zespole, to dzięki jednemu z zawodników, którzy w ŁKS-ie grali, był ten zawodnik zawodnikiem Diego Simeone, więc miałem okazję gdzieś tam krótką taką pogawędkę z Diego Simeone odbyć, natomiast ja zawsze byłem fanem trenera przygotowania motorycznego w Atletico Madryt, Profe Ortegi, i to jest taki mój największy sukces, jeżeli chodzi o wyjazdy, że miałem okazję przez 3 dni jakby gdzieś tam obserwować i rozmawiać na temat tego, co on robi i jak pracuje. Zapytałeś też o Washington Wizards, tak?
Mhm.
No bo to jest taki, można powiedzieć, nazwijmy to najbardziej egzotyczny wyjazd. Ten wyjazd wziął się stąd, że moim znajomym, właściwie to ja jego, bo on jest większą postacią, jest Marcin Gortat, znany polski koszykarz, który przez 12 lat grał w NBA. Jest z Łodzi i znamy się dosyć długo i on umożliwił mi ten wyjazd.
Mhm.
Byłem u Marcina w domu i oczywiście też na treningach. Akurat miałem to szczęście, że Washington Wizards wtedy grali dwa mecze we własnej hali, co nie zdarza się zawsze, bo wiemy, jak funkcjonuje Liga NBA, tam jest tych meczów 82 do zagrania i te zespoły podróżują po całych Stanach. Natomiast przez cały tydzień mogłem obcować z zawodnikami, byłem w szatni, miałem też okazję być na rozgrzewce i gdzieś tam tą piłkę Marcinowi podawać w momencie, kiedy rozgrzewał się, kiedy ta hala się zapełniała, więc to było takie spełnienie marzeń kibicowskich, bo też koszykówka jest bliska mojemu sercu. Natomiast nie wiem, czy możemy cokolwiek przełożyć na rynek piłkarski. Oczywiście coś byśmy mogli, natomiast jest to zupełnie inaczej opakowane w Stanach Zjednoczonych. Ten sport w Stanach to ma być show, to ma być, oczywiście to jest wysiłek, to jest gdzieś tam pot i ciężka praca, natomiast koniec końców to jest skierowane głównie pod kibica, głównie pod fana, który ma się na tym meczu dobrze bawić i to, co ja dostrzegłem, to jest kompletnie jakby taki brak agresji czy nerwów ze strony kibiców na takie proste sytuacje, gdzie dobrze wiemy, jak nasz kibic tutaj europejski reaguje na wszystko, co się dzieje na boisku, na najmniejszą, że tak powiem, głupotę potrafi to wzbudzić takie emocje, że to gdzieś tam wzrasta do tej rangi najgorszego typu. Natomiast tam to jest show, to jest, no ten zawodnik ma być aktorem tego widowiska i chciałbym, żeby generalnie sport, no piłka nożna, która jest u nas najbardziej popularna, żeby do tego też dążyła, że ten kibic przychodzi na ten stadion całą rodziną, przychodzi jak do teatru, przychodzi na jakiś tam performance taki, który ma mu coś dać i on wychodzi jakby, ten mecz nie psuje mu nastroju na cały tydzień, a nie wiem, seria dwóch porażek nie psuje mu nastroju na pół sezonu, tak, że on nadal przychodzi na ten stadion z tą samą chęcią, z chęcią zobaczenia tego show, a nie z chęcią powyżywania się na zawodnikach, czy na trenerze, czy na zespole przeciwnym. Oczywiście te emocje też są potrzebne, bo my po to jakby funkcjonujemy w tej piłce. Ja też się żywię tą energią w czasie meczu od kibiców. Lubię tą atmosferę i gdzieś tam załącza mi się taki przycisk, że jestem w meczu, często biegam gdzieś tutaj przy tej linii, kończę sytuację strzałem do głowy, mimo że tej piłki nie mam na głowie, ale chcę pomóc tym zawodnikom, więc to się udziela. Natomiast no, chciałbym, żeby ci kibice traktowali też sport jako takie show, jako takie doznanie, które ma im utkwić w pamięci w ten pozytywny sposób.
Mhm. Przejdźmy teraz w pełni już do Cracovii. Jakbyś mógł zdradzić delikatnie kulisy twojego przyjścia do pasów, no i ewentualnie jakieś takie czynniki, które o tym zadecydowały, tak z twojej perspektywy.
No, myślę, że tutaj jakby Cracovii nikt mi nie musiał mocno reklamować, bo to jest topowy klub, jeżeli chodzi o polską ligę. Być może ostatnie lata i ten brak sukcesów takich wymiernych jakby tego nie pokazywał, natomiast to jest jeden z największych klubów w Polsce i Gdzieś wyjeżdżając z Łodzi, no to była też moja decyzja, że postanowiłem się z ŁKS-em rozstać. Też uważałem, że to jest już moment na zrobienie kroku do przodu i na sprawdzenie się w innym środowisku. I gdzieś tam tych opcji było kilka, natomiast też znajomość z trenerem Dawidem Kroczkiem, z którym znamy się kilkanaście, myślę, już lat, bo też jest z Łodzi i gdzieś tam jeszcze prowadziliśmy zespoły juniorskie, rywalizowaliśmy między sobą, potem gdzieś na tym szczeblu niższych lig, gdzie ja miałem <clears throat> drugi zespół ŁKS-u, też rywalizowaliśmy ze sobą, ale ta znajomość też była dosyć bliska, więc wiedziałem, jaki styl trener chce prezentować, wiedziałem, czego będzie ode mnie wymagał i jemu przytrafiła się taka świetna okazja, że może prowadzić klub w Ekstraklasie, więc po telefonie od Dawida i łącząc te kropki, że to jest Cracovia, bardzo duży klub, bardzo dobre środowisko do rozwoju, świetne warunki do pracy w Cracovia Training Center, więc myślę, że innego kroku nie mogło być. Dodając do tego Kraków, który jest, mogę już to powiedzieć po pewnym czasie, chyba najpiękniejszym miastem w Polsce, bardzo intensywnym, ale świetnym, to myślę, że to była dobra decyzja.
Nawiązując właśnie do tego, co powiedziałeś o relacji z trenerem Kroczkiem, o tym, że wiedziałeś doskonale, jaki styl preferuje, możemy też troszeczkę przybliżymy kibicom właśnie do końca, za co jest odpowiedzialny, jeśli chodzi o drużynę Pasów.
Okej, no myślę, że tak jak samo stanowisko mówi, jest to trener przygotowania motorycznego, natomiast myślę, że ta nazwa tego stanowiska nie wszystkim mówi do końca, z czym to się je, bo często trener przygotowania motorycznego przez jakiś procent ludzi interesujących się piłką to jest gość od rozgrzewki, gdzie gdzieś tam trzeba dogrzać zawodników przed treningiem. Dla innych to będzie gość od siłowni, gdzie idziemy na siłkę i pakujemy tam. Dla innych to będzie gość od biegania i ludzie patrzą przez taki pryzmat, jakby ten taki pryzmat wymierny, fizyczny. Natomiast składowa rzeczy, która się mieści w tym obszarze przygotowania motorycznego, jest zdecydowanie większa i myślę, że w ogóle w dzisiejszych czasach, tego też nauczyłem się w Hiszpanii, bo tam jakby ten trener przygotowania motorycznego to jest najczęściej pierwszy albo główny asystent pierwszego trenera i często jak trenerzy zmieniają sztaby, jak zmieniają zespoły, to ten trener przygotowania motorycznego idzie z trenerem. Dlaczego tak jest? Bo trener przygotowania musi znać perfekcyjnie ideę gry, model gry, sposób gry i pomysł na tą grę, wymagania odnośnie zawodników na poszczególnych pozycjach, bo może się zdarzyć taka sytuacja, że trener przygotowania, który zajmuje się właśnie tylko siłownią, albo pracuje w jeden określony sposób, nie jest elastyczny, dostaje, jakby przychodzi kolejny pierwszy trener, którego sposób gry jest kompletnie odmienny od sposobu gry poprzedniego trenera i w tym momencie pojawiają się problemy, którymi najczęściej są kontuzje, bo trzeba wiedzieć, czy trener chce grać intensywną piłkę bazującą na fazach przejściowych, czy trener chce grać w niskiej defensywie, czy trener chce grać w ataku pozycyjnym bazującym na posiadaniu piłki i wtedy to przygotowanie motoryczne wygląda na każdym z tych możliwości inaczej. My tutaj z Dawidem, dzięki temu, że znamy się długo, no mówię, ja doskonale wiedziałem, w jaki sposób trener Dawid chce grać, dlatego trener przygotowania motorycznego też musi rozumieć w 100% sztab techniczno-taktyczny i moim zadaniem nie jest tylko przygotowanie ich pod kątem fizycznym, ale też dobranie środków treningowych tak, żeby to spełniało wymiar taktyczny. I ja, szykując ćwiczenia rozgrzewkowe, nie skupiam się tylko na tym, ile oni przebiegną, czy temperatura ciała zostanie podniesiona, czy zrobimy jakąś mobilność, czy nie. Tylko w każdym wymiarze, w każdym momencie treningu ten wymiar taktyczny już jest spełniony i przykładowo przechodzimy z rozgrzewki do części głównej, gdzie w tej rozgrzewce już pewne rzeczy zostały przemycone i została praca zrealizowana pod kątem motorycznym, tak? I oczywiście kolejnym obszarem mojej pracy jest monitoring obciążeń treningowych, który myślę, że w dzisiejszych czasach jest kluczowy, bo oczywiście wielu trenerów jeszcze powie, że a ja tam wszystko wiem, przecież ja już pracuję 20 lat, więc ja to nie, już nie takie rzeczy widziałem. To jest tak zwana praca na nos. Znowu jest druga grupa trenerów, pewnie nazwijmy ich trenerami nowoczesnymi tego nowego pokolenia, którzy raczej wszystko mają w laptopie i jak tam się coś nie zgadza w tabelce, to to absolutnie nie może wystąpić w treningu. Ja myślę, że najważniejszy jest ten balans między instynktem trenera, który widział dużo i ma pewne swoje przemyślenia, przeczucia, a tym, co jest w tabelce. I na koniec patrzymy na kontekst tych dwóch rzeczy, tych dwóch składowych i możemy wyciągnąć wnioski, bo czasami ja, patrząc w tablet na treningu, mogę trenerowi powiedzieć, że no tu jeszcze musimy dobiegać coś, ale patrząc na trening moimi oczami widzę, że jakby ci zawodnicy już nie będą w stanie dobiegać więcej, bo po prostu ich układ nerwowy jest przemęczony za bardzo. Więc tych rzeczy jest dużo. Idealnym rozwiązaniem, i generalnie to się dzieje na świecie, że trener przygotowania motorycznego nie jest jeden w klubie. Jest dwóch, trzech. Spotkałem się też ze sztabami cztero-, pięcioosobowymi, jeżeli chodzi o ten obszar treningu. Dlaczego tak się dzieje? Bo właśnie jeden trener może być odpowiedzialny za te sprawy techniczno-taktyczne, dopasowanie środków treningowych pod wymiar motoryczny, który ma być później zrealizowany w dniu meczowym. Kolejny trener jest od typowania stricte siłowego, A jeszcze jeden trener jest na przykład od indywidualizacji, od wprowadzania zawodników po urazach, po kontuzjach i zaadaptowanie ich do wysiłku treningowego, a następnie do wysiłku meczowego. Więc te sztaby, bo często jest też taka opinia, no tak, kolejny trener, kolejny trener, kolejny trener. Jeżeli polskie kluby chcą się rozwijać, to niestety tak to będzie wyglądało, bo tej pracy jest naprawdę dużo i cieszę się, że w tym momencie w Cracovii mamy dwóch trenerów przygotowania motorycznego, bo ja dołączyłem do sztabu, ale w sztabie jest również Darek Ząbek, który robi świetną robotę właśnie pod kątem indywidualizacji obciążeń, indywidualizacji na siłowni. Coś, na co pewnie ja bym nie miał aż tyle czasu, bo jestem w 100% zaangażowany w ten proces planowania od strony techniczno-taktycznej. Natomiast działając we dwóch, do tego mając jeszcze świetny sztab fizjoterapeutów, którzy też nas w tym uzupełniają, możemy wykonać pracę tak jak należy.
Też trochę uprzedziłeś moje kolejne pytanie. Właśnie chciałem podpytać o to, na co zwracać uwagę w kontekście takiej pracy z dużą grupą zawodników i jak wykorzystać tego technologię, ale to przejdziemy troszeczkę dalej i chciałem zapytać o działanie, jeśli chodzi o prewencję na przykład urazów i też z twojego doświadczenia, z jakimi spotykałeś się najczęściej problemami, jeśli chodzi o właśnie urazy te motoryczne i ewentualnie w jaki sposób można nim jak najlepiej zapobiegać.
No przede wszystkim to może wrócę, bo to można uzupełnić. Właśnie ten monitoring obciążeń pomaga temu, bo dobre zaplanowanie obciążeń w mikrocyklu treningowym, a dobrze wiemy, że te nasze tygodnie treningowe, które nazywamy mikrocyklami, to nie są mikrocykle od soboty do soboty, gdzie zawsze wszystko jest jasne, że we wtorek trenujemy tak, w środę trenujemy tak i to jest czyste, jasne i klarowne.
Mhm. Mm.
W Ekstraklasie niestety, stety, generalnie na każdym poziomie zawodowym tak jest, że możesz zagrać mecz w piątek, a kolejny mecz zagrać w poniedziałek.
Mm.
I to jest mikrocykl 11-dniowy praktycznie. Możesz zagrać mecz w poniedziałek, a kolejny zagrać w piątek i wtedy masz 4 dni. I teraz mądry sztab, mądry trener zarządza obciążeniem w taki sposób, że jeżeli masz mikrocykl krótszy, na przykładowo od poniedziałku do piątku, ten czas między treningami to musi być regeneracja. Jeżeli ty będziesz chciał na siłę poprawiać rzeczy, które według ciebie były złe w meczu i zrobisz to w sposób zbyt intensywny, zbyt objętościowy, nałożysz tym zawodnikom za dużo objętości, za dużo pracy do wykonania, to jest bardzo prawdopodobne, a nawet pewne, że w tym meczu piątkowym pojawią się kontuzje, a jeżeli nie w tym meczu, to po meczu od razu, bo po prostu zawodnicy nie zdążą się zregenerować.
Mhm.
Co jest jeszcze ważne, ta indywidualizacja obciążenia, gdzie zawodnicy w każdym wieku, bo mamy przekrój nawet tutaj w Cracovii, od zawodnika 17-letniego do 37-letniego, więc to jest 20 lat różnicy i na każdym etapie rozwoju człowieka zawodnik regeneruje się inaczej.
Mhm. Mhm.
Ten mięsień już ma inną elastyczność, każdy z nich ma też swoją historię kontuzji i my musimy znać jakby te historie i znać ich możliwości, bo czasami Nie jest w tym nic złego, żeby po prostu jednego zawodnika czy kilku z części treningu zluzować, tak?
Mhm.
On wtedy idzie na regenerację, idzie też właśnie na trening do Darka, na siłownię. Ten trening ma inny charakter, ale koniec końców, na koniec tygodnia on jest gotowy do meczu. On być może nie przepracował tyle czasu na boisku, ile ci młodsi zawodnicy, natomiast on jest finalnie gotowy do meczu, a w sezonie startowym, w którym teraz jesteśmy, najważniejszą kwestią jest dostępność zawodnika, tak żeby pierwszy trener na koniec tygodnia mógł wybierać z pełnej puli, a nie wiem, z 70%, bo 30% zawodników jest niedostępna, bo jest kontuzjowana. Więc to jest jakby taki wymiar na samej górze, właśnie ta dostępność zawodników i zadbanie o to, żeby oni byli przygotowani może nie najlepiej w swoim życiu, ale najbardziej optymalnie, tak żeby w kolejnym meczu trener mógł z nich skorzystać.
A czy w obecnym zespole Cracovii są takie jednostki, które powiedzmy w poszczególnych parametrach wyraźnie wybijają się poza resztę zespołu? Mam na myśli na przykład, nie wiem, że ktoś ma wyraźnie lepsze wyniki, powiedzmy, jeśli chodzi o parametry, nie wiem, wyskoku, czy parametry szybkościowe, czy wytrzymałościowe, czy regeneracyjne. Pojawiają się takie przypadki, czy to jest generalnie dosyć bardziej na zasadzie, że jest trochę to wyrównane?
W każdym zespole są zawodnicy, którzy są na górze i w każdym zespole są zawodnicy, którzy są na dole i największa grupa jest zawsze ta grupa środkowa.
Mhm.
I oczywiście też jest <laughs> tak w Cracovii. Nie wiem, nie będzie to tajemnicą, bo te dane, jeżeli ktoś bardzo będzie chciał poszukać, to to jest wszystko dostępne. No, myślę, że Filip Rózga, który jest najmłodszym zawodnikiem, który aktualnie gra w pierwszym zespole, w pierwszym składzie, osiąga niesamowite parametry, jeżeli chodzi o szybkość.
Mhm.
I no tutaj trzeba od tego zawodnika właśnie zadbać, żeby go nie przeciążyć, żeby go odpowiednio stymulować, bodźcować, tak żeby on jeszcze w jakimś tam minimalnym stopniu się rozwinął, bo też umówmy się, część parametrów jest już jakby nie do pokonania, tak?
Mhm.
Natomiast to jest jeszcze na tyle młody zawodnik, że on jeszcze może ten postęp zrobić, ale co jest ważne w przypadku Filipa, to żeby zabezpieczyć go właśnie przed urazem, bo zawodnicy typu szybkościowego te urazy łapią zdecydowanie częściej, bo ten mięsień jest notorycznie rozrywany i wiem, że często jest taka pokusa, że no, ten młody zawodnik to może robić więcej, bo jest po prostu młody, on jeszcze swojego nie przeżył i on powinien jeszcze więcej pracować, natomiast no, musimy znać odpowiednie typy zawodników, tak? I mamy kilku zawodników starszych w kadrze Cracovii, którzy, no, tak jak powiedziałem, mają jakąś tam swoją przeszłość, mają swoją historię urazów i z nimi trzeba pracować zdecydowanie, zdecydowanie inaczej.
Mhm.
Natomiast tak jakby podsumowując cały zespół, to zespół jest naprawdę na dobrym poziomie potencjału, który powinniśmy wykorzystać. Nie powiem, że jest na dobrym poziomie już, bo jakby część zawodników do nas dołączyła i ta Cracovia zmieniła się względem poprzedniego sezonu, więc ja bym tutaj mówił bardziej o potencjale, bo zawodnicy, którzy do nas dołączyli, ten potencjał mają niesamowity. Chociażby Mick Van Buren, który jest bardzo atletyczny i tutaj też mogę to zdradzić. Sprowadzając takiego zawodnika, ty musisz wiedzieć, w jaki sposób on trenował i dlaczego wyglądał tak, jak wygląda przychodząc do nas. I ja wykonałem taki telefon do trenera przygotowania motorycznego do Slavii Praga z zapytaniem, w jaki sposób z Mikiem trenować, żeby on czuł się jak najbardziej w optymalnej dyspozycji. I ten trening też jest dla niego zindywidualizowany, więc to jest no, bardzo istotna sprawa, żeby znać swojego zawodnika, żeby nie pracować z każdym tak samo. Oczywiście to przygotowanie generalne dla wszystkich jest takie samo, natomiast jeden potrzebuje więcej tego, jeden potrzebuje mniej tego i tak to wygląda w tej codziennej pracy.
Mhm. Też w jaki sposób ty sam weryfikujesz swoją pracę? Znaczy mam na myśli o momenty, w których ty na które patrzysz i możesz powiedzieć sobie, no to była dobra robota.
No, myślę, że jak widzę taką świeżość u zawodników w dniach treningowych, ale no, szczególnie w dniu meczowym.
Mhm.
W dniach treningowych to się przejawia tym, że widzę, że zawodnicy jakby są w stanie generować duże wartości, nie męcząc się bardzo przy tym i chcą robić jeszcze więcej. Mieliśmy już kilka takich przypadków, że my kończyliśmy trening i widzieliśmy, gdzie trening był intensywny i widzieliśmy po zawodnikach, że oni chcą więcej, nawet gdzieś tam zgłaszali to, że dlaczego już koniec, że jeszcze oni by chcieli.
Mhm.
A właśnie to jest jakby mądrość trenera, że w tym momencie kończymy trening, żeby zostawić trochę tego głodu na kolejny dzień. Idealnie jak to się dzieje na przykład w dniu przedmeczowym, żeby zostawić tego głodu troszeczkę na ten dzień meczowy.
Mhm.
I w taki sposób zarządzamy tym obciążeniem, bo też nie pozwalamy temu mięśniom się przemęczyć, organizmowi się przemęczyć. Przede wszystkim nie chcemy przemęczyć tego układu nerwowego, który jest kluczowy, bo często możemy przemęczyć układ mięśniowy, on się szybko zregeneruje, natomiast ten układ nerwowy poprzez taki notoryczny, ciężki trening może być na tyle przemęczony, że zawodnik będzie czuł się już w miarę dobrze fizycznie, żadne parametry nie będą wskazywały na to, że on powinien być zmęczony, natomiast jego układ nerwowy nie pozwoli mu pokazać w 100% swojego potencjału, więc no, na tym trzeba trzymać gdzieś tam rękę.
Mhm.
No, więc wiem też, nawet chyba dzisiaj trener Kroczek na konferencji gdzieś tam wskazał tę różnicę między meczem z Cracovią a Widzewem odnośnie dystansu przebiegniętego w sprincie.
Mhm.
To już tak przechodząc jakby z tego dnia treningowego do dnia meczowego, mamy pewne swoje <clears throat> <clears throat> ramki, w których chcemy się trzymać jako zespół i w których chcemy funkcjonować. I jeżeli zespół w odpowiednich parametrach w meczu przebiega odpowiedni dystans, przykładowo w sprincie, w tych biegach o wysokiej intensywności, to dla mnie to jest dobry sygnał, że my przepracowaliśmy ten tydzień dobrze, bo zespół na koniec tygodnia był w stanie osiągnąć takie i takie wyniki. Najmniej, praktycznie w ogóle nie interesuje mnie dystans całkowity, coś co jest jakby wzmacniane przez przekazy telewizyjne. Na końcu zawsze jest ten dystans całkowity i najczęściej ludzie, którzy oglądają mecz, na tym bazują, oceniając przygotowanie motoryczne, że nie wiem, zespół A przebiegł 120, a zespół B przebiegł 107, tylko że zespół ten, który przebiegł 107, wygrał mecz i w tych 107 przebiegł, nie wiem, 2,5 km w sprincie, z czego 8 km w HSR-ze, czyli w tych biegach o wysokiej intensywności, a zespół, który przebiegł 120 km w meczu, przebiegł 1500 metrów w sprincie i dużo mniej w HSR-ze, więc ja wolę, żeby mój zespół biegał mało, ale bardzo intensywnie, bo to wskazuje na to, że my kontrolowaliśmy mecz, niż biegał dużo i mało intensywnie, bo to oznacza, że my biegaliśmy głównie, głównie za piłką i tych skoków pressingowych było mało i tych szarpnięć z naszej strony było mało. Znając sposób gry, jak ma grać Cracovia, znając ideę trenera Kroczka, ja wiem, że my mamy grać bardzo intensywnie, mamy grać bardzo często w tych momentach pressingowych, bardzo dużo w fazach przejściowych, mamy być intensywni, mamy być nieprzyjemni dla przeciwnika, a jesteś nieprzyjemny dla przeciwnika wtedy, kiedy cały czas gdzieś tam na nim siedzisz i to ma nas charakteryzować, więc jak widzę takie wartości, nakładam na to obraz meczu, bo to jest zawsze najważniejsze, żeby nałożyć obraz meczu na parametry, żeby nałożyć kontekst meczu na to, co potem ja widzę w tabelce i wtedy możemy wyciągnąć wnioski.
To w takim razie nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć, żeby jak najczęściej była okazja do powiedzenia sobie dobra robota. Dziękuję Ci bardzo, Paweł, za rozmowę.
Dzięki wielkie, dzięki.
Widzimy się w kolejnych odcinkach.